The things I've seen, even I do not believe them.
Where I am taking these two, there's no coming back.
You think you're dreaming? What the? This is real.
Do what's here! It's the end of the goddamn world out there. All this persistence. This world is crashing down.
Witam Was w kolejnym odcinku serii Outriders. Gramy klasą Niszczyciel.
Mam ciarki na myśl o tym, czym w poprzednim życiu
Także jest, będzie to ostatni odcinek. Jak tu otworzymy sobie drzwi, to znów pan Chang żyje, także możemy to zadanie wykonywać w nieskończoność. Tak samo jak ze, zadanie zemsta, tak samo jak z, yy, tak, zadanie zemsta. Zadania z artefaktami nie. Ale teraz lecimy odbić porucznika McCaina i to będzie koniec dema. Pozostanie jeszcze od razu już Was zapraszam na zobaczenie tego samego, tak właściwie yy, klasą ostatnią, czyli manipulantem. No to lecimy.
Ziemia niczyja, po prostu się Gdy tam dotrzecie, pozostańcie w ruchu. Rozproszcie się szeroko.
Czuję, że nas obserwują.
A, mogłem ten się tam transportować, no ale dobra, przebiegniemy się. Może coś nowego wyskoczy? Nie. Nic nie ma.
Shiro, patrzę na epicentrum eksplozji. To tu wszystko zaczęło się walić. Wątpię, by McCain to przeżył.
Nie chcę twoich wątpliwości. Chcę go żywego.
I teraz możemy tu przeskoczyć.
Lecimy. Oczyszczamy teren, będzie szybka akcja. Zanim się obejrzą, także przez ten dym trochę tak słabo widać. A i znów się podpaliłem. No dobra. Jak już mówiłem, nie samą snajperką człowiek żyje. Więc czasem po prostu się pobawimy i tyle. Okej. Ja chyba nie mam takiego zasięgu.
Naprawdę. Jeszcze się podpaliłem. Oj. A nie. Jak widzicie sami, jak ktoś oglądał poprzednie, to jednak co niszczyciel, to niszczyciel. Za pierwszym razem. W Technomancie niestety z kilka razy, chociaż albo i więcej, musiałem to przechodzić, próbować. W którymś momencie stało się to dosyć irytujące. Bicie pocisków, ok. Umiejętność. I chyba szybciej zdobywam punkty doświadczenia. Będę musiał gdzieś tam poczytać sobie, czy rzeczywiście tak jest.
Dlaczego zrobiło się tak cicho?
No ja już wiem, a wy zaraz zobaczycie. Za każdym razem robi to wrażenie.
Ej, Shira, co ja właściwie widzę? Chodzi tu jakiś gigant.
Lepiej mów ciszej. Wierz mi, nie chcesz, by cię dostrzegł. Potrafi położyć setki w sekundę. Nawet odmieńcy traktują ich z respektem.
Jest czysto! Kopcie dalej, już prawie jesteśmy!
Trzymaj się, pomogę!
Czekaj, czekaj! Nie strzelaj! Teraz wszyscy w tym tkwimy! Mam cię!
Porucznik McCain? Wszystko gra?
Wciąż żyję. Dziękuję, żołnierzu. W porządku. Teraz wydostańmy resztę moich ludzi.
Kurwa, serio?
Wojna to wojna. Co, mamy paść sobie w ramiona?
I się poprzytulać.
I po co ja się w to wszystko mieszam?
I to by było na tyle. Myślałem, że dłużej będę to rozgrywał. Ten odcinek będzie ewidentnie bardzo mocno krótki. Ponieważ wszystko mamy zrobione, to możemy sobie ewentualnie powtórzać, powtarzać misję, co jest bez sensu. Więc wracamy do Shiry. Ale za to poprzedni był dłuższy. Ten podział też wynika z tego, że w Piromancie trochę mi to zajęło, w Technomancie jeszcze więcej, a tu poszło po prostu błyskawicznie, tak? Aż za błyskawicznie. Tutaj były... Kurczę. Nie ma tych notatek, czy już je zebrałem? Nie, nie pamiętam właśnie. No dobra. Lecimy.
Czy my coś zebraliśmy ciekawego? Tu nic. Tu nic. Tu nic, tu nic. Dobra. A, pewnie już chyba już o tym mówiłem, że niezależnie od sprzedawcy dostajemy takie same ceny. Chociaż jeszcze raz sprawdzę.
Dzięki za sprawiedliwość, za śmierć biednego pana Changa.
No trochę ten, bo ona mówi o śmierci pana Changa, pan Chang obok sobie żyje i funkcjonuje. E, dobra, karabin snajperski. Sprzedaj za czterdzieści siedem.
To, co widzisz, jest na sprzedaż.
Karabin snajperski. Właśnie, włączmy porównanie. Ciągle od tego nie robię. No.
Jak niby P C A oczekuje od rządowych?
Dobra. Wracamy do Shiry i mamy i mamy koniec. Nigdzie, nigdzie więcej nie możemy pójść. Możemy jeszcze raz robić teraz misje poboczne i zdobywać punkty doświadczenia.
Nawet jest. Po przejęciu bunkra musimy przygotować się do...
Dlaczego mi poziom świata nie wzrósł?
Chcę wiedzieć, kiedy tylko któraś z grup wpadnie na jakiś trop McCaina.
To dziwne.
Jestem teraz dość zajęta. Czego ci trzeba?
Zaraz to sprawdzimy. Tu.
Twój porucznik nie żyje.
Powiedz mi, że zginął jak bohater.
Dlatego mi tak, dlatego mi tak łatwo poszło, bo poziom świata jest niski.
Jasne. Jeśli to chcesz usłyszeć, był kurwa pieprzonym bohaterem.
Cokolwiek zrobił, pamiętaj, że to jest wojna. Wszystko się wybacza, póki nie wygramy.
A, tak się ucieszyłem.
Masz pewność, że wygrana jest jeszcze coś warta?
No dobra. Nie będę w każdym razie z-, przechodził drugi raz na piątym poziomie świata, bo chyba jest piąty w tym momencie teraz. Hmm.
Niech Bóg się nad wami zmiłuje, kiedy mnie zabraknie.
O, już wam muszę ten... Nie, nie zrobiłem tego celowo, po prostu zapomniałem o tym.
Tu stoicie? Ruszać się! Tylko umarli dostają wolne od pracy.
Tu mamy wszystko zrobione. Ekwipunek nie, klas, umiejętności. A ta umiejętność? Tarcza ochronna, ok.
Niech Bóg się nad wami zmiłuje, kiedy mnie zabraknie.
Tu jest poziom klasy.
Kto poskłada to miejsce?
I to jest wszystko, co możemy zrobić. Także dzięki, cześć, trzymajcie się, hej.
Na co